To jest mój Stickman! I musi bronić mojej bazy przed nubami z teleportu. O, o, ale on jeden nie wystarcza, taki malutki. Tu są dziady grubsze i silniejsze. I jeszcze na koniach są. I to ile ich jest? Zostawcie moją bazę! No nie, ten jeden nie wystarczył. Co mogę zrobić, żeby nie chodzić z tym jednym stickmanem, tylko mieć więcej? Tu jest sklep! Ale elegancko, za pięćdziesiąt monet można wykupić kolejne stickmany. sześćdziesiąt trzy procent, trzydzieści jeden, trzy, zero, sześćdziesiąt, zero kropka zero osiem. Prędzej w totolotka wygram. Spróbujmy. Otwórzmy, uwaga! Stickman! A, dobra, czyli już mam dwa takie same. Otwórzmy kolejne, co mi teraz poleci? Znowu Stickman! I następny! Wow, Bowman! I tym pięknym sposobem mam pięć zwykłych stickmanów i jednego bowmana. I za chwilę rozpocznie się pierwszy wave, więc może od razu... Ole, on ma wielki zasięg! O, ja cię kręcę. Dobra, spokojnie. Zaraz go zobaczymy, jak on będzie. Tego trzeba by tak stickmana, żeby on zahaczył o wszystko, więc tutaj. I bij, bij go, bij go. Dobrze, bij. I od razu ewolucję można zrobić. Mam czterysta czterdzieści dolców. Zrobimy mu na... A może być szybki albo silny. Nie wiem, jaki mam. Dobra, niech będzie silny. O, jak teraz przywali rasa porządnie. Upgrade jest za dziewięćset. Nie stać mnie! Szybko. Kolejny, kolejny, kolejny. Tutaj, tutaj, tutaj obok. Pomagaj, pomagaj koledze. Do tego zrobimy szybkiego. <gasps> On jest szybki i ma większy zasięg. I już jest trzecia fala. Fal jest dwadzieścia, więc normalnie na easy teraz wygramy. Bo za chwilę postawimy jeszcze tego łucznika. Łucznik jest za dwieście osiemdziesiąt, czyli on może sobie tutaj normalnie z daleka stać i on będzie bronił wszystkiego, patrzcie. Ale jaja trafia normalnie. Tylko zaraz. On bije po trzy! Ty lamusie mały, patyczaku chudy ty! Dlaczego on za trzy bije? Potem upgrade jest, będzie bił za dziewięć. A i na trzecim levelu ewolucja. Który ja mam level? Halo? Nie wiadomo, no nie wiadomo. Oj, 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 na koniach tu. Mam tysiąc pięćset czterdzieści dolarów. Kogoś trzeba upgrade'ować, trzeba tego silnego. Dawaj, wal jeszcze mocniej. Po pięćdziesiąt sześć bije na hita. Łucznika zupgrade'uję i drugi raz zupgrade'uję. I tu jest ewolucja. On teraz bije po dwadzieścia dwa. I mamy podwójne strzały. O, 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 ej! Ty mały nubku. No, przelaz mi przed chwilą. Jak on tam przelazł? Tędy, tędy, tędy. I się tu dziadyga prześliznął. Tu mi chciał wejść, tu mi chciał wejść, okraść mnie. O, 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 był, był mały. Ale dobra, patrzcie, już ósmy wave, przecież ja za chwilę wygram. Dobrze, zara dwudziesty, nuby na koniach, won! Czekajcie, tutaj trzeba upgrade zrobić kolejny. Mam cztery tysiące! Czemu trzeba e, podwójne czy mocniejsze? Podwójne strzały niech robi. I upgrade za cztery tysiące siedemset zara. O, maksymalny dziad! On bije po sto trzydzieści siedem, ja nie wierzę. Co sekundę wali. <laughs> Ha, ha, patrzcie, jaki silny. Teraz jeszcze tak, ten silny jest do upgrade'u i ten szybki jest do upgrade'u. I normalnie teraz jak go zupgrade'uję, to mu się zasięg powiększa, jest silniejszy. I teraz jeszcze. I potem za sześć tysięcy. Jakie zdzierstwo i oszustwo. O, tu jaki bydlak jest, giganoob. Ej, ile on ma? trzy tysiące H P, oszaleli. To mi przełażą, halo, przełażą. Ja autoskipa miałem włączonego. O matko, jak ja sobie teraz poradzę. Dobra, tutaj mi uciekły, pouciekały, mam sześć tysięcy dolarów. Ta, ja tutaj walnę łucznika. Tu walniemy, tu walniemy łucznika i się nie boimy. Upgrade, upgrade i tutaj damy tego penetrating. O, on będzie silny. Ale jeszcze spokojnie, przecież jak oni tu przejdą, to oni idą tu naokoło i jeszcze ci ich będą bić. O ci tutaj tych dwóch. Trzeba zrobić upgrade, upgrade. Co nie mam pieniędzy, że co? To mi dajcie pieniądze trochę. Wiem, wy kliknijcie teraz łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. A ja jest! Stać mnie na upgrade. Dzięki za suba, to dzięki wam. O, i teraz trzeba poczekać na tych dziadów. Wyłączyliśmy autos... No co jest? Przecież wyłączyłem autoskipa! Te dziadygi tutaj. O, są bici, bardzo dobrze, jest dobrze. Czyli ten bije wolniej, ale mocniej. O, ej, to co, co? Aż tyle mi przeszło? O nie, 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 nie. Tego trzeba też zupgrade'ować. On już jest maksymalny, ale mu teraz idzie, dobrze. Tu trzeba kolejnego bijatykę. Dobra, tu będzie miał większy zasięg, jak będzie tu stał. Robimy go na szybkiego, upgrade, upgrade. Kolejnego stawimy, zrobimy go silnego, upgrade, upgrade. O, teraz easy! siedemnasty wave, zobaczcie, kto to jest. Jakieś czerwone, straszne nuby na czarnych koniach. Dobrze, za chwilę to wygramy, tak jest! I osiemnasty wave, ale easy. Nuby z trzema głowami, co tu się dzieje? Dziewiętnasty wave, jakieś lodowe, co to jest za żołnierze nuby? I na dwudziestym wave'ie, patrzcie na to. Przecież to wygląda jak wielki noob Deadpool. dwanaście tysięcy H P? O, o! Już był dwudziesty wave. I co, tej mapy nie da się przejść? Z moimi stickmanami takimi fajnymi.
Musisz znaleźć lepsze stickmeny.
A, tutaj te lepsze. Bo tu jest jeszcze niebieski, fioletowy, czerwony. Dobra, otwieramy to. Ale jajca od razu trzy. No nie no, stickmany! Jeszcze więcej, dawaj więcej, dawaj lepsze, mają być lepsze.
Bowman już mam. Dawaj dobre, powiedziałem! No nie no, znowu mam! Muszę przejść tamten level, muszę przejść na maksa. O nie. Poproszę lepsze! O! Niebieski farmer! Jeszcze szybko trzeba całego golda wykorzystać. Może trafi się fioletowy? A, super, jasne, na pewno fioletowy się trafi. Ehe! Ale tu jeszcze za gemy można otworzyć. Otwieramy za gemy. Farmer! Oj, tu jeszcze dziesięć można, bo jest taniej otworzyć. O, za dwadzieścia dziewięć robuxów. Easy jak taniuśko. I halo? Co? Oszukali mnie? Ale jak otworzę jeszcze sto, to dostanę gwarantowanego fioletowego. Dobra, trzeba to zrobić. Nie ma opcji, dawaj! Jeszcze sześćset, bo to będzie jakieś pięć tysięcy. I teraz otwieramy. Tylko sto. O, ale od razu jakie dwa niebieskie też. I normalnie fioletowy też mi poleciał. Ja nie muszę teraz tego otwierać do końca, ale jaja. Ale mam sto trzydzieści sześć na sto pięćdziesiąt, to już trzeba otworzyć. sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści pięć, sto czterdzieści osiem i ostatnie dwa otwarcia. I teraz powinienem dostać fioletowego. O! No i elegancko. Teraz patrzcie, co się dzieje. Mam czerwonego najlepszego. Zakładamy go. Fioletowy, ten niebieski, tutaj niebieski z widłami inny. I dziadek zielony. No i jeszcze łucznik zielony. Ale teraz mam ekipę zmontowaną.
Ale ekipę żeście zmontowali.
To teraz nie pokonam tego łatwego. Idziemy na trudniejsze. Teraz idą stąd. Tu jest jakieś cmentarzysko. Ło. Tam mi chcą wejść na chatę dziady. Eee, jeszcze nie skończyłem gadać. czterysta dolców mamy, szybko. Od razu od fioletowego zaczniemy. O! I co, cwaniaczki? Po ile bije? No bij! No bij! Czemu on ich nie bije? E, da... O, o. Ej, teraz dopiero zaczął! Ale dziad, on się przespał, on chyba spał! Cio, tu trzeba kolejnych dziadów otworzyć, szybko. Może tego farmera. Albo łucznika. Dobra, łucznik tu będzie dobry. O! Strzelaj ładnie, ładnie strzelaj, tak. On ma duży zasięg, to on wszystkich wystrzela tu. Elegancko, o to chodzi. Patrzcie, jakie tutaj nubki są kolejne, jakie to są jakieś halki. A ten ma kolejny upgrade za, dobra, obrońca albo rozwalacz. Rozwalacz za czterysta, o! Po kilka naraz bije. No! Upgrade ma za tysiąc dwieście, tego jeszcze nie mamy. Ale tu jakie już kolejne nuby i w ogóle jakieś potwory, co jest? Na wężach noby latają. Wal, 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 wal. Zaraz zobaczymy gościa z grabiami. No i co, on będzie tu grabił liście? Sprawdźmy go.
On pieniążki generuje! Ale jaja, on tu zamiata i pieniądze lecą. Co dwanaście sekund. O ja cię kręcę, o ja cię kręcę, co się dzieje? Ja chcę upgrade'a zrobić. Czyli farmerów trzeba postawić tutaj. Tutaj drugi. A nie, nie mogę tylu. A ten? On też zarabia pieniądze. Dobra, ee, bo ten żołnierz se dobrze radzi. Upgrade'a mu walniemy. I teraz bije po osiemnaście. Ej, to ten też niech jeszcze zarabia pieniądze. Temu jak dam upgrade, to będzie szybciej zarabiał. A ten tu oj! Czyli tego mu jeszcze ewolucję. O, teraz będzie pieniądz, co osiem sekund pieniądze. Ale jeszcze jest ten czerwony. Za pięćset sześćdziesiąt. Trzeba go postawić tu przy wejściu, zobaczyć jaki jest mocarny. Patrzcie na to, co on robi. Wow! Ale on ma czary mary. Upgrade jest za dziewięćset czterdzieści, ale jego szkoda w takim dziwnym miejscu postawić. On powinien być gdzieś tu. Albo chociaż przy zakręcie, no o tu. To będzie tu jednak. Robimy upgrade za dziewięćset. Ja cię kręcę, jak on bije po osiemdziesiąt, co jest? Ha! Nie no, teraz to ja chyba autoskipa mogę włączyć, już jest siódmy wave. trzy tysiące hajsu od razu, ewolucja na Dragon Huntera. Oj, wygląda lepiej. I za trzy tysiące sześćset kolejny upgrade. Ale on trzepie! Dobra, jeszcze tych na pieniądze trzeba poulepszać. Za tysiąc siedemset. Tych trzeba też dziadów ulepszyć i tego dziada ulepszyć. Temu ewolucję i kolejny upgrade. Ale teraz będzie się tu siano sypało. cztery osiemset, co się dzieje? Jedenasty wave, patrzcie. Tutaj kolejny upgrade za trzy sześćset i za dziewięć dwieście na Dragon Huntera ulepszamy jeszcze bardziej. Ale ten jest mocarny, jako rzuca tu. Za trzysta nawala wszystkich. Farmera trzeba jeszcze zewolucjonizować, jest maksymalny. dwieście dwadzieścia dolców co pięć sekund teraz będzie dawał. Tutaj też szybko. Tu też upgrade, tu upgrade, tu upgrade. I ten farmer jeszcze też musi być maksymalny. Więcej pieniędzy! O, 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 tu się kłopoty zaczynają, wyłączamy autoskipa. Oj, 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 dobra, zapomniałem. Trzeba upgrade'ować jeszcze tego żołnierza. O! No i teraz on jest maksymalny, ale to mi przeszedł dziad! sto dwadzieścia H P. To ten awaryjny musi dostać upgrade, upgrade i na podwójne. Teraz sobie poradzi, patrzcie. O nie, o nie, o nie, kolejne wyskakują. Coś mi się wydaje, że tutaj teraz będzie trzeba postawić tego. Na zakręcie, jak najbliżej zakrętu. O, o, mogę mieć tylko dwóch. O tego z przodu trzeba szybko sprzedać i postawić go tu. No i teraz upgrade, ewolucja, upgrade, ewolucja. Dobra, prawie ewolucja. Tu maksymalny, kolejny, cięższy. O, akcja, ale tu już są jakieś kraby. siedemnasty wave, co się dzieje? Jeźdźce na czarnym koniu.
A ten jeszcze nie jest maksymalny, bo on na dziewięć tysięcy dwieście kosztuje. Szybko pieniądze dawać! Jest dziewięć dwieście, ewolucja! Maksymalny level, jaki zasięg! I dziewiętnasty wave, kolejne rycerze! Dziadek, machaj kijem tu. O, upgrade, upgrade, upgrade. On się zamienił teraz w dziada z peleryną! I dwudziesty wave, patrzcie, idzie dziad osiemnaście tysięcy H P. Dawaj, farmer, grabiami go, grabiami, jedziesz! Jeszcze łucznika możemy zobaczyć, na ile będę miał. Upgrade, upgrade, szybko, upgrade. O, na maksa! <laughs> Dobra, uwaga, to już jest ostatni boss. Ostatni wave, ale mu H P spada. Przecież ten najlepszy czerwony bije po sześćset. Ale go jedzie, dawaj! dziesięć tysięcy H P zostało, dobrze, już połowa H P. Dobrze, tak jest! trzy tysiące H P, dwa, jeden i wygrałem! A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.